Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft. Zapraszam na ten mały meczyk StarCrafta dwa. Otóż naszymi graczami są w dniu dzisiejszym Gulan Faran i jakiś Kimari, więc Terran kontra Protoss na mapie Tumble Valley, tak? Tak, dokładnie tak. Tak, powiedziałem, powiedziałem. Oczywiście możecie też słyszeć, iż mówię totalnie nosowo. Otóż mam zatkany nos, otóż jestem cały czas chory i zdycham po prostu jak nie wiem co, ale zdycham. Totalnie. Ale postanowiłem nagrać tutaj szybciutki meczyk. Otóż ten meczyk to jestem ten gracz tutaj po prawej stronie z A P M-em na poziomie dwudziestu, dziewiętnastu, osiemnastu, siedemnastu. To jestem ja. Muzyki, jeżeli się nie mylę, szukałem. Smerf, to jest mój Smerf. Jeden z widzów mi pożyczył konta. Zagrałem pięć gier sprawdzających, wylądowałem w platynie. Widzicie, jak to jest A P M olbrzymie. Szukałem sobie chyba muzyki jakiejś. O, już przestałem szukać. Więc y, zagrałem sobie Protosem w, to był chyba z nocy z piątku na sobotę. Taki mały ladder dla odmiany, bo zergiem mi nie szło, no po prostu masakra jakaś totalna. Tu grałem na randoma. Swoją drogą to był random i nie wiedziałem właśnie na kogo gram, więc postanowiłem zrobić e, One Gate Expand. Totalnie nie wiedząc, jak się robi tego builda. E, One Gate Expand na tej zasadzie, że myślałem, że to może być Zerg. O tak, że to może być Zerg. Ale marzyłem o tym, żeby to był Terran i jak się okazało, to był ewidentny Terran, więc tutaj wyszło nie najgorzej, bałem się. To ogólnie było no, trochę tak ryzykowne, jak był Zerg, to miałbym trochę problem, bo nigdy się przy czymś takim nie broniłem, nigdy czegoś takiego nie robiłem, więc sobie już Wallina robimy. I tak, skoro to powolutku się rozpoczyna, to ja zaproszę was też na niedzielę na godzinę dziewiętnastą zero zero na imprezę urodzinową moją, którą będę obchodził razem z teamem Max Play, który będzie walczył z włoskim teamem, a zapomniałem autentycznie nazwy, jestem jeszcze trochę chory, więc nie pamiętam. Więc zapraszam wszystkich serdecznie na niedzielę na godzinę dziewiętnastą zero zero. Mam nadzieję, że Włosi się nas nie przestraszą i się pojawią i będziemy grać. A jak się nie pojawią, to robimy imprezkę i będę grał z widzami. O tak, Protosem będę grał. O właśnie. Tu jest moja próba, zaraz oberwie, albo będę grał ladera, jeszcze zobaczę. Moja próba jest za chwilę zostanie zabita. Jak widzicie, mój A P M, widać, że to była godzina trzecia nad ranem, bo ten średni nie ma co patrzy. No dobra, jest masakrycznie niski. Tak więc jak widać, Protosem nie trzeba nic robić. No bo co ja mam tutaj klikać? Co ja mam tutaj klikać, wy mi powiedzcie. Nic nie mam co klikać. Podwójny gaz i teraz jest bardzo ważne, jak widzicie, tylko po dwie proby wysyłałem, ponieważ to był taki build, który zobaczyłem u Day nine.
Postanowiłem go sprawdzić, nie pamiętałem dokładnie, jak to wygląda, taki główny zarys mniej więcej znałem. Pierwszy zelot wybiegł, był chroną boostowany i on teraz idzie tutaj poharasować przeciwnika. Dlaczego idę harasować? No bo zauważyłem, że on nie przejął gazu żadnego. Brak gazu na dziewięćdziesiąt procent oznacza najczęściej ekspansję szybką, czyli on mnie nie zeskautował. On mnie nie zeskautował i jeszcze się rozszedł. No i Zelot w tym momencie może bezproblemowo wejść, tutaj dojść i się zabawić z tym miłym panem. Tak to jest, jak się wysyła <laughs> Marinesy na scout, a nie S C V-kę. No i już mój y, Zelot grzecznie podchodzi. Kolejna jednostka to jest sentry, bo będę potrzebował sentry do tego, co tutaj myślałem. No i teraz y, wielki scout biegnie zrobić krzywdę facetowi. Zobaczmy, ile jednostek zabitych. Y, aktualnie ja straciłem jedną, teraz się wyrównało, teraz on stracił dwie i dawaj go, kilim, kilim, kilim. I zapomniałem, że on ma tutaj pięć obrażeń i nie sprawdziłem. No i S C V-ka mnie zabiła, ale ja zabiłem mu dwóch marinesów i jednego S C V-kę bardzo mocno uszkodziłem. W międzyczasie yy, już było sentry, już jest stalker i dostawiamy gate'a i stawiamy ekspansję, bo to chodzi o to, żeby postawić expa, a w międzyczasie też wydobywając tylko gaz z dwóch tych, bo potrzebuję minerałów, potrzebuję więcej zelotów, przygotować się, żeby odwiedzić yy, tego miłego pana. I właśnie to w tym momencie robimy. Idziemy go odwiedzić. To jest platyna. Gram na platynę z Europy, więc od razu nie krzyczcie ojejku, na serwerze amerykańskim pewnie ta platyna, ten teran gra jak e, niedorobione srebro. E, biedne te jednostki za chwilę zostaną oczywiście zabite. W międzyczasie ja nic ciekawego tutaj nie robię. Myślę, żeby może jeżeli zacznę grać, jeżeli dobiję do wysokiej platyny tym Protosem, to bo w następnym sezonie będę grał Protosem na serwerze europejskim, od razu mówię. To wtedy pomyślę o jakimś może mini poradniku, żeby kontynuować serię U S S dwa, ale mam zatkany nos, masakra, nie mam żadnych leków, żeby to wziąć, ale trudno, jeden filmik mogę nagrać, prawda? Taki z ogłoszeniem, to jest przy okazji, a dzięki temu przy okazji coś wy obejrzycie. No i już się tutaj szykuje, jest proxy pylon. Za chwilę powinienem mieć kolejną porcję, jest kolejna porcja z sentry, żeby blokować tutaj oczywiście force fieldami, żeby nie mógł naprawiać bunkra. Też w poniedziałek na godzinę osiemnastą zero zero zapraszam Was na R S League, będzie grać z Korei Startail Bomber, więc na pewno warto go obejrzeć. To jest, bardzo proszę o taki mały prezent urodzinowy dla mnie. Przyjdźcie dzisiaj na streama oraz w piątek, a oraz w poniedziałek. Będzie dla mnie to bardzo miła przyjemność, jeżeli będzie Was dużo, dużo i gęsto. No i już są zeloty, jeszcze jedna seria zelotów tutaj powinna być i dopiero wtedy atakujemy. I zobaczmy teraz wielkość armii jedenaście do szesnastu na ten jeden bunkier. Czuję się zadowolony, szczęśliwy, bo też marudery, ale ja mam ekspansję i dochód mój jest oczywiście mega w plecy, najprawdopodobniej powinien być z dziesięć razy większy, ale ja o tym zapomniałem. Ja się szykuję, żeby go tutaj przywitać. Kolejna seria zelotów, Dlaczego zelotów? No bo one właśnie idą naprzód i będą rozwalały bunkier. W międzyczasie mamy jeszcze proby, zeloty z przodu. No i teraz idziemy się zabawić z przeciwnikiem. Wpadamy i force fieldy. Na razie nie rzucałem jeden, drugi. Próbuję tutaj podbiec trzeci. Przyblokowany jest cwaniak. Nie ma mocnych się nigdzie ruszyć. Tutaj blokujemy też rampę, żeby nie mógł się dostać. No i gonimy go dalej. I jeden force field, jak widzicie, ładnie rzucony. Tutaj chyba zapomniałem o force fieldzie, a bo wrzucałem nowe jednostki. Gdzieś tu chyba zaraz kolejny force field zostanie rzucony. Rampę blokujemy. Właśnie tu trzeba rampę przyblokować, żeby nie było możliwości ucieczki. No i dobieramy mu się do orbitala. Jak dobieramy się do orbitala, to oczywiście nie przejmujemy. Kimari to jestem ja na Smerfie Europejskim. Jakby ktoś od środy do, zaczął dopiero oglądać. Więc tak to mniej więcej wyglądało. Oczywiście dochód, dochód, ale widzieliśmy, że produkowałem trochę tych probek. Mimo wszystko przypomniałem sobie o tym, to była, pamiętajcie, trzecia nad ranem gdzieś. I tu, tu błąd zrobiłem, nie rzuciłem, chciałem tutaj co force fielda rzucić. Yy, mój mały błąd, dobrze, że tego nie rzuciłem, nie, że się nie przyblokowałem. Uciekamy, grzecznie wzywamy. Następna seria to są stalkery. Dlaczego stalkery? No bo one się tutaj chyba najbardziej przydadzą, żeby jednak ganiać się z przeciwnikiem, wbić się do środka. Force fieldy przydałoby się, żeby go przyblokować. Łup jeden wystarczy, więcej nie trzeba, bo Siege Tank jest gruby. I widzicie, jak to wyglądało. I mamy Rage Quita z jego strony. Tak więc y, ogłoszenie było. Kolejne ogłoszenie na T V gry kropka p l jest mój materiał na temat protosów. Jeżeli całkowicie nic nie wiecie na temat tej rasy, chcecie poznać jednostki tak od samej podstawy, zapraszam na T V gry kropka p l, bo tam też tworzę. Ha! Ostatnio. W ramach tak zwanych geeksów. No to co, do usłyszenia, do zobaczenia do następnego razu, do zobaczenia na streamie w niedzielę oraz w poniedziałek. W niedzielę o dziewiętnastej, w poniedziałek o osiemnastej zero zero. Cześć wszystkim, na razie. Bo wiecie, zbliża się rok, potem może być mniej materiałów i mniej streamów. To cześć.